Cześć wszystkim w dzisiejszym pierwszym odcinku z Zniszcz Ten Dziennik. Akurat ten dziennik robiłam ja, to jest mój własnoręczny. Niż taki prawdziwy, ponieważ prawdziwy zamówiłam i jeszcze nie przyszedł, więc nie chciałam czekać i zrobiłam własny dziennik. I od razu mówię, że ja nie mogę nagrywać, znaczy, że nagrałam pierwszy odcinek, ale on był zbyt długi, dwadzieścia ileś minut, więc w pierwszym odcinku pokażę Wam, jakie zadania zrobiłam. <clears throat> Ten dziennik prezentuje się tak. <clears throat> Okładkę zrobiłam w taki sposób, że dałam oczka, brwi, nos i usta. Usta. Nie usta, tylko tak, języczek. Um, tutaj kolorowałam i, i także w mojej kolejności, jak widzicie, tu w mojej kolejności jest literki po kolei i tak mi się okładka ta podoba. Robiłam dwie pierwsze strony na środku, czyli po mojej strony odtąd i wyszło trzydzieści i postanowiłam, że będę zaznaczać za wszystkim ptaszkiem jakieś zadanie, nawet jak jest go widać. I jeszcze zrobiłam podpisywanie się, podpisałam tutaj moim imieniem, nazwiskiem, tutaj Gabi, tutaj imię, nazwisko, a tu później y, mój, mój adres i mój numer telefonu. Y, także jakie zrobiłam zadanie, to są też dwie strony. Y, zrobiłam tak, y, narysuj coś, czyli narysowałam takiego pieska, takie tło i trawka. Więc tak jakby to tak stoi na dwóch łapach. A tu jest pisz jedno słowo ciągle, ciągle, ciągle. I napisałam je w trzech linijkach y, różową kredką ja. Tak napisałam i to były te cztery zadania, które zrobiłam. I tu już jeszcze zrobiłam piąte moje zadanie, jeszcze zrobiłam to narysuj lub napisz coś z zamkniętymi oczami. I ja narysowałam, próbowałam narysować jakiegoś tam ludzika, tutaj wiecie, narysowałam człowiek, tu już niebo, drzewko niebieskie i to y, zielone to miała być trawa i niebo, a tutaj jakoś mi pojechało włosy, nogi, ubranie pojechało mi gdzieś. I to były pięć zadań, to były pięć zadań, które zrobiłam. I także y, tutaj jeszcze na końcu napisałam miłego niszczenia i jak tu piszę od do, takie coś tam pisało, ale inaczej. I ja napisałam od Gabrysia do Gabrysia.
Jeszcze zrobiłam okładkę, więc w tym filmiku, pierwszym odcinku już pokazałam wam, jakie zrobiłam zadania, więc dla was honorowo zrobię jeszcze jedno zadanie, które będzie takie szybkie, ponieważ to wieczór, no to ja powinnam nagrać taki krótszy. Tak. Zrobimy teraz taką stronę, czyli kolekcja na, przyklej lub narysuj. Ja narysuję moją kolekcję, której nie widać i której nie mam przy sobie do przyklejenia, ale ja mam taką kolekcję, jak to powiedzieć, gumek Lumi Band i też takich naklejek Violetty, więc spróbuję, yy, zrobię już ptaszkiem. Zrobię już ptaszek, że to zrobiłam, ponieważ ja jeszcze nigdzie zrobiłam, gdzie jakby mi wypadła. I żebym nie zapomniała, że to to zadanie, więc robimy tu. Narysuję sobie i tak, że mam kolekcję kapselków Tymbark, więc narysuję trochę tych y, kapselków, takie kółeczka. Y, tak. Od razu mówię, że ja zrobię tylko takie trzy, kap-, cztery kapselki góra, czy tam pięć, sześć zrobię kapselków. Tak, kapselki już są. I napiszę Tymbark. Tymb napiszę. Tymb. Napiszę w każdym. Tak. Jeszcze mi dwa zostały, bo ja tutaj dałam y, y, pie-, sześć. Tak. I jeszcze szybko pomaluję je na zielono. Takie całe. Nie aż tak starannie, ale może być. Szybko to robię. Zostało pięć minut i jest ten filmik. Więc moja kolekcja tymbarków. Oczywiście różne mam na nich napisy, więc tak to będzie. Tak. Jeszcze ostatni. Tak. Skończyłam. Tak. I moja kolekcja tak wygląda. Tym napisałam i taka kolekcja tymbarków jest. I to było na stronie dziewiętnastej i tak to wygląda mój dziennik. Odcinki będą w różne dni i jeszcze mówię, że jestem mojej babci, bo dzisiaj na Dzięki za oglądanie tego krótkiego odcinka, gdzie zobaczyliście jedno zadanie, które robiłam i także okładkę i inne moje zadania i mój dziennik jest zrobiony z papieru. Myślę, że w kolejnym odcinku zrobimy tu to. Troszkę się boję. I tak, no to dzięki za oglądanie i no czekajcie do następnego odcinka, drugiego Zniszcz Ten Dziennik, więc papatki!